Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku sprawdzamy sobie grę, która pojawiła się w abonamencie, a nazywa się Tails of Iron. Mieliśmy przyjemność, zdaje się, z Dawidem już ją sprawdzać. Nie pamiętam tylko gdzie, czy to było na Nintendo, czy na, czy na Steam Decku. Zobaczmy sobie grafikę. No tutaj nic nie możemy zrobić, bo to jak zobaczycie za chwilę, ta gra jest specyficzna. Weźmy sobie tryb baśniowy.
For centuries and longer, rats have fought tirelessly to repel the incessant frog invasions.
Eee, taki side-scroller z tego co pamiętam.
Peace was only ever short-lived.
Inwazja żab. My jesteśmy chyba szczurkiem.
Until finally, a young monarch rose to power.
Czy myszką bardziej.
King Rattus, first of his name, unified the rat kingdoms under one rule, repelling Greenwart and his kind back to the putrid swamps from whence they came.
<laughs> Świetne, powiem wam. Ale gierka dosyć chyba dobra z tego co pamiętam. Także widzicie, w tym abonamencie, powiem wam, na PlayStation pojawiają się gry, które są naprawdę dobre.
Crops prospered, families flourished, and the magnificent Crimson Keep climbed ever higher toward the sky.
Wydaje mi się, że oczywiście jest to kwestią gustu, natomiast wydaje mi się, że dla mnie na plus różnice między na przykład abonamentem PlayStation a Xboxa, dla mnie na plus na PlayStation.
But as time passed, King Rattus the Savior grew old, and the kingdom vulnerable once more. His people grew anxious, some claiming to perceive a faint odor in the air.
No ale to jest, wiecie, kwestia preferencji własnych. Nie każdy lubi jakieś tam, jakiegoś tam rodzaju typy gier.
Greenwart had returned with a ferocious vengeance, amassing an army of unfathomable scale.
Natomiast jeżeli chodzi o wagę tytułów, to wydaje mi się, że jednak chyba lepiej PlayStation przez ostatnie przynajmniej miesiące wypada.
He burned everything in his path towards the Crimson Keep. King Rattus gazed down upon his withered claws, barely able to hold the crown. He had little hope wielding a sword. So it was decided the crown should pass to Whiskers New. Arise, young prince, for the kingdom needs a hero.
A zalisz. Ale to za sformułowanie świetne, stare.
And so, your tale begins.
Cieszy to, że powiem wam, że w tłumaczeniach pojawiają się takie wyrazy, które są już dawno zapomniane. No ten art style jest fajny, nie wiem, czy wam się to podoba. Dajcie znać w komentarzach, ale ja lubię takie bardzo takie style graficzne. Widzicie, jest taka głębia zrobiona, efekt trójwymiarowy. <laughs> Gościu gra na fu...
When his squire woke him with this god-awful noise, the young prince was dreaming about this day, just like he had for months.
Gada jak gra na, na fujarce.
Now it was here, he better be ready.
Coś tu mogę wziąć? Nic chyba. Dobra, tu można.
Mamy opaskę. Tu możemy sobie... Tu nic nie mamy, tak? Czyli na razie z, z, zamiast piżamy to mamy tylko lekkie rzeczy. O, coś mamy fioletowego, weźmiemy. Tutaj nie mamy nic, to tam nie będziemy nawet patrzeć. Teraz tak, mamy tarczę średnią i tarczę lekką. <clears throat> Ciekawe, jakie są różnice. Powiem wam. Weźmy sobie średnią. Mieczyk. A, bo tu mamy wagę, widzicie? Dobra. Więc nic nie mogę. Tak, do króla mamy iść. Siur. Jesteśmy tutaj, a mamy jakoś tam coś tam jest gdzieś tam. Aha, okej. Ło! Patrzcie, czyli kafelek do przodu, dwa kafelki do przodu.
If he'd known how unlike a dream today would be, he might have stayed in his bed.
Eee, co, coś tu mamy? A patrzcie, to ma, ale nie, to nic nie możemy robić. Dobra, tu mamy, a jak mamy atak? To mamy dasha. I za bardzo wiem, jak mamy atak. Dobra, tu nic. A tu się da wejść? Bo nie spojrzałem nawet. Aha, my jesteśmy tu, dobra. Musimy zejść na dół. A tu? Okej. No tak, wiem. Idziemy do króla, wszystko się zgadza. Fajnie jest zrobiona, powiem wam, naprawdę ładnie jest zrobiona ta gra. <laughs> Stary król to już skrzypi. Ten trójwymiar jest fajnie zrobiony, bardzo mi się podoba. Czyli muszę iść rozsiekać wrogów, żeby dorobić się korony. I, i mieć trochę jedzenia. <laughs> A król ma złota, patrzcie. Góra złota, góra jedzenia.
All the prince had ever wanted was to prove worthy of his father's crown.
Dobra, musimy iść w lewo.
He might be the smallest brother, but if he was prepared, he thought he had some small chance.
W lewo, w lewo. Okej.
Z tym mamy pogadać. A, już wyszedłem. Dobra, trudno. O, tu nam kanapeczki przygotuję. Eee, dobra. Tu mamy przepisy.
Reggie's brother, the chef, offered a fine menu, but after Dennis had eaten, there was no food left. Chef would need new supplies from the cellar if Reggie wanted a decent breakfast.
Na dół. Dobra, czyli, czyli na początku idziemy na piwnicę, by pozbierać różne gadżety. Może będziemy musieli rozsiekać kogoś. Dobra, mamy jedno, a tu coś w tych... Tu nic nie było, nie? Cały czas nie wiem, jak się bije, powiem wam. Mam jakiegoś barda.
The bard had found the last of the summer raspberries in the bare basement. The bard was quick to offer one, even though they weren't his.
Cwaniak. Dobra, mamy wodę. Do buteleczki. Jeszcze coś nam brakuje, nie? Klucza nie mamy, dobra. No i co? I tu więcej nic nie ma, nie? Chyba. Niestety, ale coś nam brakuje. Ajej. Wiecie, to jest tak, że tu dotkniecie, tylko jest już ząg. A, czyli trzy... A, no tak, no bo on nam dał, dobra. Okej.
If he had the ingredients, his brother, the chef, would make you a feast fit for kings.
Zupa pietruszkowa. <laughs> Ale zobaczcie, jak zjadł. Trak, trak, trak. Na dwie ręce.
Or so he says.
Widelcem i nożem jest.
Reggie only ever gets his brother Dennis's leftovers, so he wouldn't know.
Świetnie. To teraz do króla musimy cisnąć. Tak? Dobrze mówię? Nie, do góry musimy iść. Czyli musimy tej mysz-, myszki pilnować. Ona nam wskazuje drogę. Dobra. Teraz jesteśmy w zbrojowni. Potrzebna scroll jest potrzebny.
His brother, the smith, could forge armor and weapons to see off any enemy.
Fajnie, że jest narrator, który tam opowiada.
He'd make some for Reggie, if the young prince could find blueprints for a rat of his stature.
Szkolenie z kukłą. Dwie monetki. Zadanie poboczne rozpoczęte. Dobra, czyli musimy iść. <laughs> Ta fujarka jest. Powiem wam, ten flecik jest niesamowity. Bardzo mi się to podoba.
His eldest brother didn't think Reggie could hit a target, even if it was standing still. But Reggie had been training hard.
Eliksir mocy.
Freshly squeezed bug juice, drink of champions. Nothing better after a long fight. The training dummy's red attacks were too strong to block. It was fast, but Reggie could be faster.
Ło! No patrzcie. Pudło.
Not even Reggie could dodge the dummy's yellow attacks. His only hope was to parry with his trusty shield.
Aha, dobra, L dwa. Dobra, czyli mamy... Czyli mamy blok z odbiciem. I kontra.
The dummy's final attack shook the ground. Reggie would need to dodge to remain unscathed.
Nie wiem, czemu mi tego nie zalicza, powiem wam. No, zaliczyło mi. I co? Dobra. Okej. No takie trochę dziwne to, powiem wam. Okej, trzeba było przytrzymać. <clears throat> Czyli jest kilka kombinacji ciekawych. Pół życia nie mam już. Patrzcie. Nie zwróciłem nawet uwagi. Dotankować muszę.
<laughs> Eliksir. <laughs> Świetne.
Dennis was impressed. If Reggie could just grow another couple inches, he might even have been worried.
Próba walki. <clears throat> A z kim ja mam walczyć? Z powrotem w prawo. Nie, a z kim ja mam walczyć? Gdzie? A tu nie mogę wyjść. Na dół? Muszę iść, tak? Dołem chyba, tak? Ło, gdzie to jest? O matko, czyli piętro niżej muszę iść. Dobra. Tutaj ciach. Dzień dobry. Dobra, L dwa. Dobra. Idziemy za miasto. Co tu się dzieje?
Reggie'd never seen the Crimson Fort so full of ratfolk. The whole kingdom was there.
Nie mamy klucza.
Some even cheered for him. But the king had let his eldest brother lead the procession.
Na ławeczkę mam iść, tak? Yes, sir. No ciekawe, ciekawe. Powiem wam, gierka taka na razie sympatyczna bardzo. Bardzo fajna, bardzo mi się podoba. I co dalej? Drinkniemy sobie butelkę. No, za miasto iść. Dobra, spoko. Miejsce prób.
If he was scared, he wasn't showing it. He was going to show all of 'em what he was made of. If nothing else, this'd be no easy win for Dennis.
Dobra, mam się bić z jakimś ziutkiem. Ło! Ło!
Kurczę, powiem wam. Słabo to widzę. Timing mam zły. Chyba mi się nie uda, powiem wam. Ach, nie mogę trafić. Nie mogę trafić, no. Ach, jestem chyba, nie, nie jestem za dobry w te gry. Patrzcie, no i znowu to samo. Dobra, to było proste, ale... Ale ogólnie to myślę, że gra będzie problematyczna, jeżeli chodzi o timingi, dla mnie przynajmniej. Jakoś tak trzeba było to trochę potrenować i wyczuć, bo powiem wam, że na tą chwilę to
He'd done it!
średnio.
He'd proved himself a worthy heir to his father's kingdom.
Średnio się czuję na razie. Ale gierka ładna. Fajna. Uuu. Ktoś króla pociapał. Wstrętne żaby.
His dream was about to come apart.
Ole mnie sieknął. No i pozamiatali mnie. Myślałem, że tu będzie szansa wygrać z tą żabą, a to tylko na hita <laughs> praktycznie ściąga. <laughs> No ale tak miało być w grze, no niestety. Szansa wygrania była zerowa praktycznie z przeciwnikiem, z bossem.
Ale nas poszatkowali.
The prince woke this time from a dream of blood and frog spawn, finding he had neither a crown, nor a kingdom, nor a father.
No i dostaliśmy teraz jakiś, kurczę, scyzoryk zardzewiały.
He needed a place to recover, somewhere to make a plan.
Oj, coś tam było, nie? Dobra, powiem wam, że nie będziemy kontynuować na razie opowieści. Zobaczyliśmy sobie wszystko, co było potrzeba. Yy, początek gierki. Mamy jakieś misje do zrobienia. Mamy tarczę, patrzcie. Zapowiada się fajna przygoda, powiem wam. Wbrew pozorom. No, to są tak zwane save'y, tak? Czyli te ławeczki to są save'y. Okej, czyli tu możemy już te e, początki tego, co żeśmy się nauczyli, wykorzystać. Coś tam sobie zdobywamy, jakieś rzeczy. Mamy klucz do szkarłatnej twierdzy. Także opowieść zapowiada się bardzo ciekawie, powiem wam. Ale w tym miejscu się pożegnamy. I mam nadzieję do zobaczenia. Pozdrawiam.